Trzydzieści tysięcy lat temu Zandberg i Petru przyglądali się, jak Kromaniończyk maluje nosorożca włochatego w jaskini Chauvet. Wokół panowały ciemności i tylko mały płomień z lampy z tłuszczu zwierzęcego trzymany przez drugiego Kromaniończyka oświetlał mały fragment ściany. Wraz z Zandbergiem i Petru stało kilku innych Kromaniończyków z dziećmi i nuciło prostą, rytmiczną pieśń, do której jednak dodawane były nowe motywy wraz z powstawaniem malunku. Robiło to niesamowite wrażenie w ciemnościach, jakby wszechświat, wszystko co istnieje, zawęziło się do tego śpiewu o przyrastającej złożoności i małej plamki światła, na której powoli rodził się, czy raczej stawał, wizerunek nosorożca włochatego. Zandberg był zauroczony, czułby się, jakby trafił do wymiaru poza czasem, podczas gdy Petru wiercił się niecierpliwie, niczym brzdąc na mszy w kościele i czekał tylko końca ceremonii. Po kilku godzinach wszyscy wyszli z jaskini i uderzyła ich jasność i nieskończona różnorodność świata. Wąski świat pieśni i tworzącej się ikony otoczony pustką, nicością, zamienił się na otwarty, nieskończony świat, jaki znamy. Jakby dwa mityczne punkty czasowe kosmosu. Zandberg zaczął szeptać do Petru. Widzisz, to w pewnym stopniu niesamowite, że najstarsze znane nam malunki są tak rzeczywiste i mało stylizowane, a potem następuje stylizacja, którą znamy ze sztuki zwanej prymitywną, czy sztuki neolitu i epoki brązu. Oczywiście, i tu Zandberg machnął ręką, nie jest tak, że te malunki są zupełnie mimetyczne, realistyczne, wolne od wpływu znaczeń. A po drugie, nie wiem czy wiesz, ale zachodzi tu często zjawisko pareidolii. Pewne wypukłości jaskini kojarzą się z pewnymi zwierzęciem i dlatego są wybierane i te wypukłości, jak widzimy, mają większe znaczenie w blasku małej lampki. Uwypuklają. Ja... Dobra, nie mogę już słuchać tego pierdolenia, odrzekł gwałtownie Petru i zaczął przedrzeźniać przemądrzały ton głosu Zandberga. Oho, ho, mimetytyczne, niesamowite, paraidolatria, jestem pan Prądraliński. I rzucił na koniec, dobra, muszę załatwić to, po co tu naprawdę przyszedłem. Po czym zwrócił się do Kromaniończyków. Ej, ludzie, słuchajcie. Te malunki to jak na te czasy prawdziwa atrakcja. Możecie tu sprowadzać ludzi i innych, nie wiem, jak to się u was małpoludów nazywa, plemion?
Plemion i w zamian za futra, czy tam muszelki, czy korale ich oprowadzać. Ja wszystko załatwię, tylko w zamian musicie mi złapać nosorożca włochatego. Kromaniończycy patrzyli po sobie, po czym jedna z nich przemówiła. <clears throat> Jesteśmy z klanu nosorożca. No nie możemy polować ani spożywać mięsa nosorożca. Nosorożce przestałyby się wtedy rodzić, a jak dalej mógłby trwać świat bez nosorożców? Ja pierdolę, nie wyrobię już z tymi paleolitami, rozgniewał się Petru. Dobra, chcecie te futra i muszelki? Ale my mamy futra, a muszelki otrzymujemy podczas ceremonii połączenia, odpowiedziała Kromanionka, na co Petru z żałością w głosie odparł. Ale możecie mieć tony futer, tony muszelek. Ale, ale, ale po co nam tony muszy, zdziwiła się Kromanionka, jednak nie dokończyła, bo przerwała jej najstarsza chyba z kobiet i z bystrością w oczach rzuciła. A ja ci załatwię nosorożca, zaprowadzę cię do nosorożca gołębia. Jest taki jeden, co lubi ludzi i daje się nawet głaskać. O, o tym właśnie mówię, ucieszył się Petru. Idealnie, obsypię was futrami i muszelkami. Kromaniończycy najpierw zdziwieni spojrzeli na starszą kobietę, ale potem roześmiali się i zaczęli poklepywać po plecach Petru, który zwrócił się do Zandberga. Patrz, komuchu, jak zaradni robią interesy. W naszych czasach nie ma nosorożców włochatych, zbije na tym miliony. Co tam miliony? Miliardy! Nazajutrz Kromaniończycy zaczęli radośnie wprowadzić Petru na polanę, na której pasł się stary nosorożec włochaty. Polityk pobiegł od razu, żeby go pogłaskać, a zwierzę najpierw zdębiało, po czym z wściekłością wbiło mu róg w tylną część ciała i zaczęło nim potrząsać, podczas czego krzyczał w niebogłosy. Kromaniończycy wraz z Zandbergiem turlali się ze śmiechu, a starsza kobieta zawołała filuternie w stronę paleolitycznej hecy. Panie nosorożcu, a ile pan muszelek mi obieca za takiego wyjątkowego bażanta?